O tym meczu dziadkowie będą opowiadać wnukom. Jednak nie z uwagi na wynik czy nadzwyczajny poziom, ale z powodu pewnego skromnego i spokojnego człowieka, który dorósł do swojego monarszego nazwiska. We wtorek dwudziestego ósmego października Jastor po raz ostatni pożegnał i podziękował za cztery lata gry Richardowi Kralowi, sportowcowi jedynemu w swoim rodzaju, który wniósł w siermiężną polską rzeczywistość podmuch światowego hokeja. Być może największym uznaniem dla Ryśka, bo tak familiarnie zwykli nazywać kibice tego wielkiego sportowca, był nie doping klubu kibica czy trofea od władz miasta i sponsorów, ale fakt, że stali bywalcy głównej trybuny obiektu przy Leśnej na jego widok po prostu wstali na baczność. Jak na komendę i bez specjalnych próśb prowadzącego uroczystość Michała Szelonga, który zresztą zaskoczył Krala pomysłem na gola numer sto trzy dla J K H G K S Jastrzębie. Czeski as oczywiście podjął wyzwanie i tym sympatycznym gestem pożegnał się z Jastorem, który płynnie przeszedł do meczu na szczycie Polskiej Hokej Ligi. Stawką spotkania był fotel lidera okupowany dotychczas przez G K S Tychy. Jak się okazało, obecność króla Ryszarda uskrzydliła podopiecznych Roberta Kalabera, którzy po niemrawym początku już w szóstej minucie wyszli na prowadzenie. Gumę sprytnie wyłuskał Plichta i podał do Kulasa, a ten wystawił na czystą Bondariewowi i Żigardy skapitulował po raz pierwszy. Goście, którzy od kilkudziesięciu sekund musieli radzić sobie bez poranionego przez przypadkowe uderzenie krążkiem Kotlorza, ruszyli do ataku i mogli dopiąć swego już w trzynastej minucie, gdy dobrą akcję Kuzina przerwał faulem Pastryk. Sędzia nie miał wątpliwości i podyktował karnego dla Tychów, ale sam poszkodowany nie sprawił wielkich kłopotów odrobnemu. Druga tercja rozpoczęła się od ataków gości, które co rusz rozbijały się o defensywę gospodarzy. Nawet jeżeli Tyszanom udawało się przedrzeć przez jastrzębskie zasieki, to na posterunku był niezawodny Wiedźmin. Po kilku minutach J K H G K S otrząsnął się z przewagi lidera i odgryzł się w brutalny sposób, podwyższając prowadzenie po świetnym podaniu Drzewieckiego, które wykończył Szteber. Przez następne cztery minuty prowadzący dwa do zera gospodarze byli zmuszeni do rozpaczliwej obrony wyniku, gdy na ławkę kar trafili kolejno Bondariew i Górny. Jednak tyska niemoc nie mogła trwać w nieskończoność i w trzydziestej piątej minucie Kuzin odkupił winy za zmarnowanego karnego, strzelając kontaktową bramkę. W trzeciej tercji według wszelkich znaków na niebie i ziemi lider winien był przystąpić do frontalnego ataku celem doprowadzenia do remisu. Tymczasem z kolejnego gola cieszyli się gospodarze. Negatywnym bohaterem okazał się nie mający najlepszego dnia Żigardy, który pomógł Protiwnemu we wpisaniu się na listę snajperów. Na dziesięć minut przed ostatnią syreną na tafli zrobiło się luźniej, kiedy to oba zespoły grały po czterech. Optyczną przewagę wciąż jednak mieli goście, ale nic z niej nie wynikało.
Co więcej, paskudnie w twarz krążkiem dostał Guzik i padł na taflę jak nieżywy. Osłabieni rywale nie byli już w stanie tego dnia zaszkodzić rozpędzonym Jastrzębianom. Ci z kolei dobili dotychczasowego lidera pięknym uderzeniem protivnego z dystansu, do którego swoje trzy grosze dołożył Bordowski. W samej końcówce o dobrej formie jeszcze kilka razy przypomniał Odrobny i mecz ostatecznie zakończył się zwycięstwem J K H G K S cztery do jednego. To pierwsza ligowa wygrana Jastrzębia z Tychami od kilkunastu miesięcy, która na dodatek zaowocowała awansem na pierwsze miejsce w tabeli. Trudno się dziwić, że wielu kibiców przypisało ten sukces szczęściu związanemu z obecnością na trybunach króla Ryszarda, którego w imieniu stałego grona dziennikarskiego z Leśnej przepytał redaktor Bogdan Nater z katowickiego Sportu.
No a já jsem měl smlouvu Mladé Boleslavi, tam mi to neočekávaně skončilo, takže vlastně jsem v té době neměl žádný angažmá a rozhodlo asi to, že jsem to měl padesát kilometrů z domu, takže jsem se rozhodl pro Jastrzębie.
Mhm. Mhm.
No.
Mhm. Żałował pan kiedykolwiek, że zagrał w polskiej lidze tu w Jastrzębiu? Jak się pan tu czuł przez te cztery lata?
Určitě ne, já jsem byl spokojený, tady čtyři roky myslím, že byly pěkný, že jsme hráli docela hezký hokej, takže já jsem byl spokojený.
Mhm. Mhm. Yy, Wicemistrzostwo Polski, Puchar Polski, trzecie miejsce. Zabrakło tylko tego mistrzostwa, nie?
Určitě, no, ten sedmý zápas tady s tím Krakovem to mrzí, no.
Do tej pory panu siedzi to, to w głowie. No.
Bohužel, no, tak se stalo, ale je to škoda, no, ten titul jsme měli vyhrát.
Mhm. Był pan zaskoczony tym, że właśnie J K H zdecydował się pana oficjalnie i ładnie po, pożegnać, bo w Czechach, o ile wiemy, to pożegnania się pan nie doczekał.
Tak jako to bylo daný tím, že vlastně jsem poslední čtyři roky strávil tady, takže jako mě to určitě potěšilo, že jsem byl pozvaný sem a chtěl bych poděkovat fanouškům.
A w Czechach można liczyć, że jeszcze pana pożegnają, czy raczej, raczej nie? A jeżeli tak, to gdzie?
To, to já nevím. Nevím.
A jeżeli, a jeżeli by miało być, to gdzie by pan chciał? W Pardubicach, czy w Trzyńcu jednak, czy...
V Pardubicích jsem nehrál, já nevím, posledních jsem hrál naposledy někdy před dvaceti lety, takže nebo před osmnácti, takže v Pardubicích asi těžko a v Třinci asi taky ne, takže
Mhm. A teraz będzie pan cały czas się poświęcał pracy trenerskiej? Tam pan w Pardubicach zaczy-, będzie tak.
nevím, já teďka pěr, pěr, jakoby první sezónu trénuju, takže uvidíme, jak mi to půjde, jestli mě to bude bavit, nevím. Ale jakoby mm, směřuje to k tomu, že bych mohl dělat trenéra, no.
W Jastrzębiu dużo czeskich trenerów pracowało. Czy jest szansa na przykład albo możliwość i chęć, żeby za kilka lat Richard Kral był trenerem J K H?
To je, to je otázka pro, pro prezesi asi tady.
Ale pan by był otwarty na taką propozycję?
Určitě jo.
Tak?
Záleží na okolnostech, jak by to tady bylo, to je...
Zawo- no jasne, że tak. No. A ten, a hokeiści, z którymi pan tu grał, z którymi się, z którymi się panu najlepiej współpracowało?
Tak určitě Petr Lipina a Mateusz Danieluk. To je jednoznačný.
Mhm.
Na początku gratulacje dla drużyny Jastrzębia za zwycięstwo w dzisiejszym meczu. My zostawiliśmy dzisiaj bardzo dużo zdrowia na, na tafli, ale niestety bez efektu bramkowego, punktowego, bo efekt bramkowy był. Bez efektu punktowego. Dodatkowo w pierwszej tercji straciliśmy dwóch zawodników prawdopodobnie na dłuższy okres czasu, co także zaważyło, myślę, że na naszej grze, pogmatwało nam troszeczkę szyki i, i było to widać. Decydujący moment spotkania to myślę, że bramka stracona na trzy jeden w trzeciej tercji, gdzie e, mając, e, mając jeszcze szansę na to przy jednobramkowym prowadzeniu Jastrzębia, e, że wykorzystamy jakiś błąd, stworzymy sytuację i strzelimy gola. Niestety, niestety ta bramka na trzy jeden e, jak gdyby ustawiła to spotkanie. E, najlepszy zawodnik dzisiejszego meczu w naszej drużynie Marcin Kolusz.
Tak ja som veľmi rád, že po neúspešnom zápase v Sanoku sme sa rehabilitovali a znovu sme sa vrátili k víťazstvu. Dnes naša družina hrala bardzo dobre, disciplinovane, kolektívne. Hrali sme agresívne, čo si myslím, že bol dôvod preto, aby sme zvíťazili. Samozrejme, boli sme efektívnejší ako, ako súper. My sme dokázali šance využiť, súper nie, a myslím si, že to rozhodlo o dnešnom víťazovi stretnutia. Najlepším závodníkom Richard Bordovský.